W tym klubie grali tacy piłkarze jak Andres Iniesta, David Villa czy Bojan Krkić, a teraz będzie on współpracował z Górnikiem Zabrze. Mowa o Vissel Kobe, czyli czołowym japońskim klubie. W sobotę Górnik Zabrze ogłosił, że będzie współpracował właśnie z tą drużyną. Zespoły zawarły umowę, która zakłada współpracę zarówno sportową, jak i marketingową. Zabrzanie już od jakiegoś czasu ewidentnie badają rynek japoński. Nie tak dawno w Górniku grali chociażby Kanji Okunuki, Soichiro Kozuki czy Daisuke Yokota. Obecnie trener Jan Urban ma do dyspozycji jednego Japończyka, Yosuke Furukawę. Mimo tego ta informacja jest dosyć szokująca, bo nie było wcześniej transferów na linii Kobe-Zabrze. Na pewno duży wpływ na zawiązanie tej współpracy miał Lukas Podolski, który występował w Vissel Kobe w latach 2017-2020. Co o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj ten profil.